Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani. Dzisiaj mamy niedzielę, właśnie idziemy do znajomych. Zobaczcie, co mam. Zrobiłam znowu a, ciasto marchewkowe, ale tym razem to ciasto jest z, wiadomo, z marchewkami, ale jeszcze są konserwowe wiśnie, czyli wiśnie z kompotu. No i jedziemy do znajomych. Wybraliśmy się bardzo późno, bo dzisiaj znowu taki leniwy dzień. Ciepło jest, ale słoneczka niestety nie ma, więc no, to jedziemy do znajomych i nie wiem, kiedy wrócę i co dzisiaj nagram i jak ten dzień będzie wyglądał. Jest już decyzja co do mieszkania, gdzie będziemy mieszkać. Jak będziemy blisko, to pokażę. No, to jest takie ciasto moje, no. Więc, kochani, uciekam. Nie wiem, czy nagram coś u znajomych, może nagram coś później, więc po prostu chciałam teraz się przywitać, no i szybciutko jadę dalej. Tak wyglądała sałatka ksyr, którą zrobiła nasza znajoma i smakowała trochę inaczej niż moja. Ten kotek tak ładnie się bawił, ale zobaczył <laughs> mnie i się schował pod samochodem gdzieś tam. <laughs> Wróciliśmy od naszych znajomych. Jest już wieczór. Nie wiem, czy poznajecie te dwa budynki. No ale już wczoraj wieczorem potwierdziliśmy, że będziemy jednak wynajmować mieszkanie tutaj w tym domu. Na razie czekamy, więc no, dobre wiadomości. <laughs> Za chwilę będziemy tam się przeprowadzać. No i dobra bardzo wiadomość. Musimy teraz tylko zaczekać jeden tydzień, aż tam wszystko zrobią. A no, i czeka nas przeprowadzka. Oni tam powinni pewne rzeczy pozałatwiać, coś tam z elektrycznością, z wodą, a założyć um, piekarnik, op, okap, a taki Chopin do mm, robienia w ogóle, e, do robienia nie, Chopin do podgrzewania wody, bo tam nie mamy podgrzewanej wody. Gaz później się przeprowadzi, teraz na lato to takie nie trzeba, trzeba będzie tylko klimę zamontować, więc no troszeczkę mamy rzeczy do zrobienia.
No, ale już się cieszę, że decyzja właśnie zapadła. Tak tutaj wygląda a, ten dom i tam okolica. Okolice już widzieliście u mnie, a tak naprawdę to zamknięte site. Widzieliście u mnie tam na kanale, pokazywałam już to mieszkanie. Tylko tam było przykładowe, a my mamy trochę wyżej na trzecim piętrze. No i fajnie jest, bo tam jest, właśnie teraz nie możemy tam wejść, bo nie mamy kluczy dzisiaj, ale tam jest basen, tak naprawdę zobaczcie, wszystko jest tak ogrodzone, że a, i zasłonięte, że jak się pójdzie na basen, to tutaj a, sąsiedzi nie będą a, widzieć tak naprawdę. <laughs> Jesteśmy za dużym, dużym płotem, więc to jest duży, duży plus. No i tak, chcę się tak przejść tutaj po okolicy troszeczkę, późno tutaj jesteśmy. Mam nadzieję, że będzie coś widać. Zobaczcie, kolejne kwiatki u nas kwitną. Dzisiaj troszeczkę chłodniej, troszeczkę mniej słonecznie. No ale wiadomo, wiosna. Jeden dzień bardzo gorący, drugi dzień a jednak a, bardzo zimny. No dzisiaj nie jest zimno, ale tak jest a, dość wietrznie. Tutaj też właśnie jest kolejne jakieś site zamknięte. No mają fajne w ogóle a, fajne ogrody. Tutaj też a, taki ogród fajny, zielony, gdzie można sobie a, w cieniu drzew usiąść. No bardzo mi się to podoba, że jest zielono tutaj. Dzisiaj będzie taki <laughs> vlog o niczym, bo tak naprawdę pół dnia spędziliśmy w domu, teraz byliśmy u znajomych. Przygotowali w ogóle pyszne jedzonko, takie sałatkę turecką kysyr, ale oni troszeczkę inaczej ją robią. Szkoda, że nie mogłam zobaczyć jak zwykle przepisu, bo jak zwykle przyjeżdżamy i wszystko jest już tam e, przygotowane. No i tak, przyjechaliśmy zobaczyć jeszcze ten dom, ale nie mogliśmy wejść. No bo to jak w Turcji <laughs> zawsze jakieś tam problemy są. No zobaczymy. Mamy potwierdzenie, że to już nasze mieszkanie i możemy tam sobie zamieszkać za parę tygodni, ale no zobaczymy, czy oni się wywiążą, czy nie wyjdą jakieś tam problemy, jak to zawsze bywa. O, jakie ładne niebo, zaraz Wam pokażę, jakie piękne niebo. Tutaj jakiś kotek chodzi. <laughs> No, za chwileczkę obrócę kamerę. O, zobaczcie. Ale jest piękne. Tutaj w ogóle ani to tak bardzo nie pokazuje właśnie, że to niebo takie różowe jest. No, taka właśnie okolica. Tutaj też w tych domach patrzyliśmy kiedyś mieszkanie. No, ale tutaj już przesadzają w ogóle z, jeśli chodzi o cenę wynajmu i kupna, to bardzo, bardzo przesadzone były ceny.
Jak tylko zaczynam nagrywać, to zaraz ezan słychać. No ale fajnie, że ten ezan tak delikatnie słychać. Meczet jest daleko od nas, więc spoko. Nie wiem, czy to widać, ale właśnie jaskółki tutaj latają jak szalone. W powietrzu <laughs> pachnie w ogóle deszczem. To podejrzewam, a, że będzie lało dzisiaj w nocy. O, widać, widać. Zobaczcie, normalnie wariują. U nas się na Litwie mówi, że jak jaskółki latają nisko, no to że będzie deszcz. A tam z przodu, zobaczcie, tutaj są wszystko a, sady z cytrynami. No, bardzo sympatyczna okolica. Tam troszeczkę a, w drugą stronę to bardzo blisko mamy morze. Zaraz Wam też pokażę. Kiedyś już pokazywałam, ale zaraz też tam się przejdę, więc zobaczycie, jak ta okolica wygląda. Uważam, że no naprawdę wow, najlepsze miejsce, które żeśmy mogli sobie wymarzyć i wybrać do zamieszkania w Mersin. Po prostu wszystko, wszystko tutaj w jednym miejscu jest. No a teraz jednak widać <laughs> to niebo. Zobaczcie, jakie ładne niebo. Wow. A właśnie na tej oddalonej kamerze nie widać, a na tej przybliżonej widać ten, ten przepiękny kolor. Nareszcie można pokazać, <laughs> jak ładnie. Tutaj są, ten, ten nasz blok jest. No i tutaj teraz akurat są jakieś takie prace. No i tutaj już morze. Już kiedyś pokazywałam, no ale zaraz wyjdę bliżej morza, podejdę i Wam pokażę. Tak jakby nasz, nasze to mieszkanie będzie w drugiej linii, a tutaj w pierwszej linii takie właśnie a, blok zamieszkalny wygląda jak hotel z basenem. Widzicie, jeszcze, jeszcze to wszystko jest puste, nikogo tutaj nie ma. No i tutaj myślałam, że drzewa będą wsadzać, a, a jednak nie, bo nasz obok tego miejsca, gdzie teraz mieszkamy, też właśnie wykopali takie, takie dziury. A, no i będą tutaj chyba dodatkowo jakieś latarnie, nie? Bo tutaj właśnie takie latarnie są, a tutaj będą kolejne, więc to będzie bardziej oświetlone, więc no, bardzo dobrze. Tutaj właśnie ten, ten... Ojej, ja tak dużo razy używam słowa właśnie. <laughs> Takie baseny. No, fajnie. Tutaj mają taki bardzo, bardzo dużą, duże terytorium. Można sobie pływać. Tutaj bardzo fajny plaż, bo tutaj y, plaża, właśnie duża, bardzo fajna plaża, bo ona jest y, z piaskiem, tak? Piaszczysta, że nie są tylko kamienie, bo tutaj w Mersin dużo jest taki, takich a, plaż, na których są właśnie tylko, tylko kamienie i to nie jest aż a, takie fajne <laughs> do pływania i do wchodzenia do wody. No i nie jest tak od razu głęboko, czyli może tak troszeczkę sobie pójść w głąb, no i zobaczyć. No, zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj taka fajna promenada jest, prawda? I ona prowadzi wzdłuż całego morza, więc można chodzić na spacery. No, uważam, że super. Takie miejsce. Dzisiaj tylko tyle, słuchajcie. Nic szczególnego tutaj dzisiaj nie robiliśmy. No, czeka nas urządzanie. No i na pewno będę w filmikach Wam opowiadała, jak to wygląda, ile to kosztują właśnie tutaj wszystkie właśnie podłączenia z wodą, z elektrycznością, ile kosztuje, co trzeba załatwić, gdzie trzeba pojechać. Opowiem też na pewno, jeśli chodzi o meble, bo to mieszkanie jest bez mebli, więc to wszystko trzeba też a, dość szybko kupić. No wystarczy chyba na początek jakoś łóżko, kanapę i, i już, prawda? Potem kolejne rzeczy. No, to będziemy jeździć, będziemy kupować, <laughs> będziemy oglądać, więc będę Was razem tam zabierała. No i tak, taki dzień, uciekam, bo już ciemno się robi. Życzę wszystkim miłego wieczoru, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym moim filmiku. Pa, pa!